Witajcie, kochane dzieci. Dzisiaj chciałabym wybrać się z Wami na spacerek po naszym mieście Jaśle. Zanim jednak przystąpimy do naszych zajęć, chciałabym, abyście pomyśleli, co symbolizuje miasto Jasło. Jest to herb na czerwonej tarczy. Ma on połączone ze sobą literki J, A, R. Jones Albertus Rex, a nad nimi korona królewska. Dobrze się przyjrzyjcie i zapamiętajcie, ponieważ na koniec będę miała dla Was zadanie. Czy jesteście gotowi? Tak więc zaczynajmy. Jasło jest malowniczo położonym miastem w południowo-wschodniej Polsce u podnóży Karpat, a otaczają go aż trzy rzeki: Jasiołka, Wisłoka oraz Ropa. Jasło to jedno z najstarszych miast na Podkarpaciu. Jego historia sięga XII wieku. W 1365 roku król Kazimierz Wielki, którego widzimy na zdjęciu, nadał Jasłu prawa miejskie. Po drugiej stronie zaś widzimy pomnik, który upamiętnia to oto wydarzenie. Powstał on w 600. rocznicę właśnie nadania praw miastu Jasłu. W historii Jasło zapisało się jako miejsce, gdzie Ignacy Łukasiewicz, którego widzimy na zdjęciu, wynalazca lampy naftowej, założył w 1856 roku pierwszą na świecie destylację ropy naftowej. Niestety okres II wojny światowej dotkliwie zniszczył nasze miasto, a to, co pozostało, świadczy o bogatej przeszłości tego miasta. Teraz wybierzmy się na krótki spacer po Jaśle. Pod względem architektonicznym Jasło jest miastem młodym, a spośród najciekawszych jego miejsc warto zobaczyć takie obiekty jak Kościół Fary. Idąc dalej, napotkamy rynek miasta Jasła, na którym stoi pomnik świętego Jana Nepomucena, którego widzimy na zdjęciu. Według tradycji ludowej był świętym, który chronił pola przed powodzią, ale również przed suszą. Spacerując dalej, naszym oczom ukazuje się Muzeum Regionalne.
Na pewno byliście tam niejednokrotnie i wiecie, że prezentuje ono bogatą kolekcję eksponatów związanych z Jasłem i z okolicą. Bardzo blisko, bo zaledwie kilka ulic dalej, znajduje się Kino Syrena. Przeszło ono całkiem niedawno renowację, zostało na nowo pobudzone do życia i znowu możemy cieszyć się świetnymi bajkami, filmami, możemy udać się z mamusią oraz z tatusiem. A zobaczcie, co to jest? Czy to jest kościółek? A czy pamiętacie jego nazwę? Świetnie! To kościół świętego Stanisława. Jest on odremontowany i teraz przepięknie się prezentuje. A czy wiecie, co będzie dalej? No oczywiście, nie mogłoby zabraknąć w naszej wycieczce Parku Miejskiego. Czy poznajecie na fotografiach te miejsca historyczne? Przyjrzyjcie się dobrze. O tak, u dołu znajduje się glorietka. Na górze mamy pomnik nieznanego żołnierza oraz u dołu pomnik Tadeusza Kościuszki. Przy pięknej pogodzie możemy również cieszyć się dużą fontanną. Nasz spacerek powoli dobiega końca. Jednak tak zastanawiam się, czy o czymś nie zapomnieliśmy? Pomyślmy. A teraz zagadka dla Was. Co widzimy na fotografiach? Super. Jest to klasztor ojców Franciszkanów. Świetnie. Teraz Waszym zadaniem będzie wykonanie metodą wydzieranki herbu miasta Jasła. Potrzebne do tego nam będą klej, czerwona kartka papieru, żółta kartka papieru. Na czerwonej kartce papieru poproście mamusię albo tatusia, aby odrysował Wam herb. W ten sposób. Przygotujcie sobie żółty papier, z którego wydrzecie ścinki oraz klej. A następnie wyklejcie ten oto herb. Spójrzcie, u mnie wyszło to tak. Przygotowałam Wam również krótki filmik. Może pomoże on Wam w wykonaniu tej pracy. Czekam na Wasze prace plastyczne. Ściskam Was cieplutko i do zobaczenia!